Młode kobiety, które chciałyby starać się o ciążę, najlepiej, aby udały się do ginekologa-położnika na około trzy cztery miesiące przed planowaniem zajścia w ciążę, aby uzyskać informacje na temat swojego aktualnego stanu zdrowia, na temat aktualności kontrolnych badań w badaniu screeningowym, na przykład cytologii, oraz o mm, możliwościach suplementacji mikroelementami celem jak najlepszego zaopatrzenia ciąży wczesnej w substraty do rozwoju. W przypadku, kiedy w ciągu dwunastu miesięcy od regularnego starania się o ciążę nie następowałoby zajście w ciążę przez parę, wtedy zapraszamy parę, zarówno partnerkę, jak i partnera, do lekarza ginekologa prowadzącego, aby przeprowadził gruntowny wywiad lekarski, wykonał podstawowe badania i pokierował parę celem jak najlepszego zaplanowania planów prokreacyjnych. Przygotowania do ciąży zazwyczaj warto zacząć od wykonania podstawowych badań przesiewowych, screeningowych dla całej populacji, takie jak wykonanie kontrolnej cytologii, wykonanie kontrolnej morfologii, glukozy, ogólnego badania moczu oraz wykonania U S G ginekologicznego kontrolnego. W przypadku wystąpienia istotnych czynników ryzyka, wtedy należy rozszerzyć całą diagnostykę. W obecnych czasach mamy dietę fortyfikowaną zarówno w kwas foliowy, jak i inne mikroelementy. Natomiast część populacji niestety, ale nie przyswaja tego kwasu foliowego. Musi być to zaktywowana forma, którą możemy suplementować w postaci suplementów diety. Aby ten stan zdiagnozować, należy udać się do lekarza ginekologa położnika i wykonywać, i wykonać specjalistyczne badania pod tym kątem, chyba że wiemy o tym dużo wcześniej na podstawie wywiadu środowiskowego lub wywiadu rodzinnego, że takie zaburzenie ma miejsce. Oczywiście wskazana jest aktywność fizyczna, aby zachować dobrostan psychofizyczny.